Nie no, trzeba zacząć od figurki Matki Bożej. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Słuchajcie, wschód słońca po szóstej, już dość solidnie po, po szóstej, ale one już były tutaj dużo wcześniej. One były o piątej, przed piątą. Jak tylko wschodziło słońce, one już zostały wypuszczone na wypas, na pastwisko. Krowy. I tu jest, na wschód słońca jest ukierunkowany ołtarz. Prawowity ołtarz, no właśnie. A, a kapłan stoi przy nowym stole, tak zwanym stole uczty, i stoi w odwrocie, kłaniając się ku zachodowi. Zamiast wschodzić, łaska Boża, żeby wschodziła, cnoty wschodziły, to doprowadza się do tego, żeby to miało zachodzić, czyli żeby nie było ich. O, tutaj zobaczcie, tak, tu już przeczytacie sobie. No i cóż, no tam drogi krzyżowe. Tak, stacje drogi krzyżowej. No, tyle. Tu mam amfiteatr, amfiteatr chyba, tak? Jakoś chyba tak to się nazywa. Już zakończ. Jest chłodno. Wiecie, zimne, że aż trzeba być opatulonym. Ale zakończ.